Uwaga, nietypowo pokazuję, jak wygląda ten mój kanał. Będziemy mieli promocję, jakiej nie było. Do końca listopada. Te dwa słynne domy w Pinet znajdziecie pod tym tytułem. Dom za 15 tysięcy euro z terenem lub gotowy za 63 tysiące. Zatem cena do końca listopada 53 tysiące euro za oba domy. Powtarzam, 53 tysiące euro za oba domy. Tu jeszcze raz przypominam, jest to Pinet. Domy są dwa. Jeden sypiący się, który służy jako magazyn, a drugi odrestaurowany, z nowym dachem, podniesiony, z klimatyzacjami. Oba domy z tyłu zostały połączone i mają teraz wielkie podwórko wspólne, woda, prąd, nowa kanalizacja. Bo cała ta ulica była przebudowywana. Ciche, spokojne miasteczko Pinet. Także kto pierwszy zadzwoni, dostaje oba te domy za 53 tysiące euro. pedro68@tlen.pl lub +34 634 802 410. Dwa domy w Pinet. Oferta do końca listopada. 53 tysiące euro.